Cześć, dzisiaj chciałem podpowiedzieć Tobie nieco odnośnie sytuacji, kiedy zauważysz u siebie w aucie kod błędu P0700. Uwierz mi, że to jest kod, którego tak naprawdę nie chcesz zobaczyć, ponieważ bardzo często oznacza on problemy dotyczące skrzyni biegów, jak i również komponentów z nią związanych. No i do takich klasycznych przyczyn, które mogą powodować pojawienie się takiego kodu, należy przede wszystkim awaria systemu kontroli przełożenia. Oprócz tego winowajcą mogą być także uszkodzone przewody, czasami zdarza się również, że przyczyna leży w niedziałającym prawidłowo korpusie i cewce zmiany biegów. W niektórych przypadkach problem może dotyczyć także uszkodzonych czujników położenia wału korbowego czy czujnika prędkości. Zdarza się także, że na pojawienie się kodu P0700 wpływ mają dość mocno wyeksploatowane zawory czy elektromagnesy, a zatem na te wszystkie elementy z pewnością warto jest zwrócić uwagę w pierwszej kolejności. No i też dobrze jest się przyjrzeć, czy tego rodzaju usterce nie towarzyszą jakieś inne objawy, ponieważ często oprócz tego rodzaju kodu zauważyć można również palącą się kontrolkę z silnikiem. Do tego również dość powszechnym sygnałem, że coś dzieje się nie tak w kwestii skrzyni biegów, będzie to, że pojawią się różnego rodzaju problemy dotyczące wrzucania biegów. W niektórych przypadkach może dochodzić również, że wrzucenie biegu będzie całkowicie niemożliwe, a zatem koniecznie zweryfikujcie sobie, czy tego rodzaju objawy występują również w przypadku waszego auta. Do tego myślę dość charakterystycznym efektem jest to, że biegi mogą zmieniać się w tak zwany opóźniony sposób. Czasami silnik może gasnąć, a nieraz zauważycie różnego rodzaju drgania, a zatem na to wszystko z pewnością trzeba zwrócić uwagę i jeżeli dostrzeżecie któreś z tych objawów, no to zgłoście się bez wątpienia bardzo szybko do mechanika, który postara się z pewnością wdrożyć odpowiedni proces diagnostyczny. Bardzo ważne jest to, żeby nie lekceważyć tego rodzaju objawów, ponieważ wielu kierowców, którzy też, trzeba powiedzieć, mieli trochę pecha, doprowadzało w ten sposób do bardzo kosztownych usterek, bo pamiętaj, że naprawa tego rodzaju błędu nie musi być wcale tania. Czasami oczywiście, jeżeli zepsuje się jakaś taka typowa drobnostka, no to można zamknąć się w kwotach kilkuset złotych. Natomiast jeżeli dojdzie do całkowitego uszkodzenia skrzyni biegów, no to w takim przypadku niestety trzeba liczyć się z wydatkami rzędu kilkunastu tysięcy złotych. A zatem zwróć uwagę na to, żeby nie jeździć po prostu z kodem błędu P0700 i natychmiast kontaktować się z doświadczonym mechanikiem. Jeżeli chodzi o naprawy, no to sporo zależy od tego, który z elementów uległ uszkodzeniu. Wtedy zazwyczaj należy go po prostu wymienić, a zatem zazwyczaj dojdzie do wymiany korpusu, cewki, przewodów czy płynu przekładniowego. Czasami trzeba będzie wymienić czujniki czy zawory. Niekiedy również konieczna będzie wymiana przepustnicy, a zatem możliwości naprawy jest dość sporo. Natomiast w tym celu oczywiście wcześniej trzeba wykonać bardzo dokładną diagnostykę, która po prostu wskaże odpowiednie źródło problemu. Wiadomo, że nie są to jedyne możliwości, jeżeli chodzi o naprawę, natomiast dość często są one stosowane w przypadku usterki P0700.
No a co do popularności tego kodu, no to dość często wyszukiwany był w kontekście Dodge'a, Forda, Chryslera czy Hyundai'a. Czasami zdarzało się również, że wyszukiwano go w przypadku Chevroleta. Sporo tematów na temat tego błędu możecie znaleźć również na forach tematycznych. Często są tam też opisywane różne metody naprawy, dlatego polecam Wam się z tym wszystkim zapoznać, jeżeli macie problem z błędem P0700. A zatem koniecznie dajcie znać w komentarzu, w jaki sposób Wy poradziliście sobie z tym konkretnym błędem. Ja natomiast zachęcam do subskrypcji i do zostawienia polubienia pod filmem, jeżeli udało mi się Tobie pomóc. Pamiętaj również o interesujących linkach, które znajdziesz w opisie tego filmu.